Pierwiastek 196. Najlepiej wyliczyć sobie to na kalkulatorze, po prostu 14. Idziemy dalej. Pierwiastek 324. Skorzystaj z kalkulatora, 18. Pierwiastek 0,16. Oczywiście to jest 4 dziesiąte, ale jeśli tego nie widzisz, możesz sobie rozpisać jako ułamek zwykły. 16 setnych. Pierwiastek z 16 to 4, ze 110. Skracamy 4 i 10 przez 2, 2 piąte. I pierwiastek 6,25. Również tutaj możesz skorzystać z kalkulatora, ale jeśli nie dysponujesz kalkulatorem, 6,1 czwarta. To zamieniamy oczywiście na ułamek niewłaściwy, 25 czwartych. No i teraz pierwiastek z 25 to 5, a pierwiastek z 4 to 2. Czyli mamy 2,5. Trzeciego stopnia pierwiastek z 64. Jaka liczba podniesiona do trzeciej daje 64? No to jest 4, bo 4 do trzeciej to 64. Trzeciego stopnia pierwiastek z zera. Jaka liczba podniesiona do trzeciej daje 0? 0, bo 0 do trzeciej to 0. Kolejny przykład. Trzeciego stopnia pierwiastek 216. I znów musisz pomyśleć, jaka liczba podniesiona do trzeciej daje 216. To 6. I pierwiastek trzeciego stopnia z 0,001, czyli jaka jedna tysięczna? To oczywiście 1/10. Czwartego stopnia pierwiastek z 16. Jaka liczba podniesiona do czwartej potęgi daje 16? To 2, bo 2 do czwartej daje 16. Czwartego stopnia pierwiastek z 81 dziesięciotysięcznych.
To 3 dziesiąte. Oczywiście możesz wykonać sobie to na kalkulatorze, wziąć sobie 3 dziesiąte i podnieść do czwartej potęgi. Piątego stopnia pierwiastek z 1. Ile to jest? 1, bo 1 do piątej daje 1. Piątego stopnia pierwiastek z 3125. Jaka liczba podniesiona do piątej daje 3125? To oczywiście 5. Sprawdź na kalkulatorze. 3 5 do piątej daje 3125. Pamiętaj o zasadzie, jak korzystać z kalkulatora. Trzeciego stopnia pierwiastek z minus 27. Widzisz, tutaj mamy pierwiastek stopnia nieparzystego, zatem pod pierwiastkiem może być liczba ujemna. Dlaczego? Bo ujemna do trzeciej jest ujemna. Ile to jest? Minus 3. Bo minus 3 do potęgi trzeciej to minus 27. Dziewiątego stopnia pierwiastek z minus 1. Jaka liczba podniesiona do dziewiątej potęgi da minus 1? Oczywiście minus 1. Zapiszmy minus 1 do dziewiątej to jest przecież minus 1. Piątego stopnia pierwiastek minus 1024. Widzisz, tutaj są pierwiastki z liczby ujemnej. To oczywiście minus 4. Minus 4 do piątej sprawdź na kalkulatorze. Siódmego stopnia pierwiastek minus 128. To ile? To minus 2. Bo minus 2 do siódmej daje minus 128. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.